Dobra, więc doszedł ten budynek, ten budynek, jeszcze ten budynek się zmienił i tutaj dodali nowy budynek. E, tu Pachura ma firmę, fajną firmę. Elegancką. Radis Tobacco. No. Jest okej, jest fajnie. Jest dobry interiorek też sobie. Eee, ale to jest kit. Ta, tu jest paleto. <laughs> A wy co myśleliście? No oczywiście, że tak. E, nowy, nowy framework to nowy, musi być widać, że jest nowe. Nie, to nie to pokazywałem Nitrowi. No, więc tutaj mamy nowe, nowe rzeczy. A, most mam miałem, wam miałem pokazać, dobra. Tylko ten most jeszcze też nie jest zrobiony do końca, nie? Jeżeli chodzi o, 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 o pracę nad nim, to one cały czas są work in progress. Cały czas pracujemy, jakby to wiecie, to, to jest ten. No ale tutaj jest wjazd elegancki, sobie wszystko przygotowaliśmy, tutaj pach, pach, gościu. No i sobie jest taki o. Ogólnie, bo wiele mostów generalnie było w G T A robionych, na jakieś wyspy i tak dalej. Ten jako jedyny nie wygląda jak totalne ścierwo, nie? Jest, jest w miarę logicznie zrobiony tak, że patrzysz na ten most i mówisz, nie no, nie zrobił tego jakiś totalny idiota. No, jest w porządku. Tylko Cayo Perico nie jest załączone. Trzeba załączyć. Ale V-Maxy tu będą robione? Tak, tak, też o tym mówiliśmy właśnie, że to, będę, to będzie most, gdzie ludzie będą samochody sobie testowali. Wejdźmy sobie. Dobra, to wejdźmy sobie tutaj do środka. To jest hall, generalnie wiadomo. I możemy... No dobra, w sumie to wam pokażę. Bo te, w tym y, wielkim bloku generalnie te windy są ten, jakby standardowo z tym hotelem sobie zwo- zrobimy własne. Tutaj macie mieszkania normalnie, nie? Znaczy to niby są pokoje hotelowe, ale my to przerabiamy na mieszkania, bo tego są cztery piętra. No i niestety, złota czterdzieści cztery, nie, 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 złotą, sie- złotą siedemdziesiąt siedem to wam za chwilę pokażę. Jakby to jak najbardziej jest ładne, nie? I fajne, i spoko, bo takie coś będzie. Ale, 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 ale... Wjeżdżamy na, mie- na piętro numer, y, najwyższe w sumie to jest piętro. Jest taka restauracja elegancka sobie. E, macie barek i tak dalej. Tutaj po bokach są jakieś loże prywatne, gdzie sobie można usiąść, porozmawiać, co nie? Info, elegancko. Widzimy tutaj, widzimy nowy kwadraciak, jakby, co nie? Wszystko ten. I tu jest taki pan balkon. No i, pa, no i pan balkon, z którego widać złotą siedemdziesiąt siedem, nie? Nie, no wiadomo, wiadomo, tutaj pan Czajkowski nie próżnował przez ten czas. Dobra, tutaj jest ten, tutaj jest siłownia. Elegancka sobie zobacz. Tutaj mamy elegancki basen, sobie możesz wbić. E, z recepcją na ręczniczki. Tutaj jest ten, taki przyciemniony, yy, przyciemniona sauna, wiadomo. To jest jedno piętro. Dobra, i tutaj mamy, tutaj mamy yy, pierwsze z dwóch pięter basenowych. Tutaj mamy grilla, basenik, leżaczki, wiesz o co chodzi, nie? No i to jest piętro numer jeden, jak się nie mylę. Tak, bo tam jest piętro numer dwa, dobra. Tu jest co? Lobby, a tu jest drugie piętro. Spoko. Baseniarna siedem siedem. Nie no, jebane miejsce na spotkania jakieś biznesowe, stary. Mi się podoba. No. Więc to jest, yy, powiedzmy, że jedno, jedno z bardziej atrakcyjnych miejsc, jeżeli chodzi o, o, o lokalizację. To też nie ma co ukrywać.